Witam wszystkich serdecznie. pierwszego maja. Gorąco. Tu pootwierałem przed chwilą. No, tam czaposze powychodziły. Zaraz pójdziemy, pokażę wam, jak to wygląda w środku czaposzy. Dokupiłem Budapeszta samca jednego. Tutaj wziąłem go pod kratę. Na razie tych Budapesztów. No bo miałem tą samicę taką, tam wszyscy, wszystkie samce ją deptały. I, i widziałem, że zaznaczyłem ją, no i akurat kolega tam miał z Gdańska takiego w miarę fajnego samczyka. I, i, i teraz wam pokażę, jak on wygląda. Z bliska może, nie wiem, czy będzie widać, ale taki tu niech siedzi, no bo tam nie mam gdzie go zamknąć, a tu chociaż pod kratą trochę, później go tam przesadzę. Pewnie ona go tam do siebie pociągnie do, do Budapesztu, bo tu on nie będzie z murzynami na razie. No ale niech się najpierw sparzą i tyle. E, słuchajcie, miałem wam pokazać e, czaposze, zaraz wam pójdę. Tu mnóstwo murzynków wychodzi, ale słońce. Mnóstwo murzynków wychodzi tutaj. Muszę zobaczyć, czy wodę mają. No chyba mają, bo dopiero przyjechałem, bo byłem trochę e, na wyjeździe i jestem dopiero teraz. Jest godzina jedenasta. Dobra, czekajcie, pójdziemy sobie tam. A jeszcze tu tylko zobaczę, czekajcie, zobaczymy tutaj u Budapesztów jeszcze co tu się dzieje. Wodę mają. Wodę mają, jedzenie mają. No, wyskakiwać, wyskakiwać. Trochę mi odpadło młodych, no tak się ochłodziło gwałtownie. No tu jeszcze młodzież jakaś widzę. Siedzi sobie. Tak. No, tu samiczka na jajeczkach siedzi, widzę niepłochliwa. No, tu są dwa młode, muszę zobaczyć, czy mają ogony wyrwane, ale chyba widzę, że nie. <clears throat> Tam jest jakiś młody. Dobra, później tu przyjdę, posprawdzać im ogony.
Czekajcie, pójdziemy zobaczyć jeszcze tutaj do rysi. Do rysi. Kingi się już gonią. Rysie wszystkie są w parach. Ten czerwony zaparzył się z tą czarną. Kingi, kingi mają młode. Tu widzę, są dwa rysie małe. Są dwa? Są dwa. Tam siedzi też ma dwa rysie małe. A tu są już takie wielkie. Wielkie są już kingi. <laughs> Młode z tego roku. <laughs> Już takie ogromne, ale jakie fajowe. Zaraz wam pokażę. Ojej, jejciu, pokaż się, pokaż. Pokaż, jak wyglądasz. Ole kluchy. No. Zaobrączkowałem je. Super. Mam obrączki, wziąłem. Wziąłem i ten. Dobra, idziemy, tam pójdziemy. Tam pójdziemy do czaposzy, tylko muszę... Tu jeszcze siedzi mnóstwo, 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 mnóstwo. A czekajcie, trochę zmniejszę tutaj. No wylatywać, wylatywać. Mają tu pootwierane wszystkie okienka. Także tu wychodzą sobie, tu im wody dałem do kąpania trochę, bo wczoraj... No, wylatywać. Wszystkie są wypuszczone. Także tutaj... No, uciekać na górę, uciekać, uciekać. Wszystkie są rozpuszczone, także nie ma nic zamkniętych, żadnych czaposzy. Wszystko mi wychodzi. No, uciekać, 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 uciekać. Przegonię na tamtą stronę. Tu mają wyjście, tam mają dwa wyjścia. Drzwiami nie mogę, aczkolwiek myślę chyba, że zrobię im takie wyjście też tutaj, tylko że tam pies mi, kurde, może capnąć takiego młodziaka, bo tu jeszcze na wyjściu jest takich, o, tu samiczka siedzi, tu jest młody jeden, tam jest jakiś młody, tu siedzi samica na jajkach. Patrzę, co tu jest. Tu są dwa. A, tu jest jeden murzynek, jeden czaposz. Bo tam musiałem zamianę taką zrobić.
I po prostu tu siedzi samica na jajkach. Tam się niektóre czaposze to super siedzą. Powiem wam, że tu jest, tam gdzieś u góry jeszcze jest chyba młody. No tam parę jeszcze jest. Z pierwszego lęgu naprawdę jest, wyszło chyba mi koło trzydziestu sztuk, także mnóstwo jajek. Tam gdzieś na dole nawet widziałem, są pod spodem jajka. Będę musiał je tam je obserwować, bo nie wiem nawet co tam są. A u pocztowych, a pocztowe rano oblot robiły, teraz są zamknięte. Pocztowe mają też. Yy, pocztowe mają, mają tu żarcie mają. Dwa młodziaki, tylko im dałem do, do, do siedzenia, mają wylot, mają zamknięte. Rano im otwieram, robię oblot i zamykam je. Nie ma u mnie pocztowych. O, tu są dwa czaposze, na dwóch czaposzach siedzi. I tam siedzi samiczka na dwóch czaposzach. Tutaj tym wylotem sobie wychodzą, mają zamknięty, dobrze. Nie, bo one się zrywają i, i te czaposze na tym baraczku by się straszyły, bo to tak nadlatują gwałtownie one. Dobra, czaposze są. Dobra, jedzenie mają, wodę mają, dobra. Zaraz zobaczymy. Czekajcie chwilę. Widzę, tu się Budapeszty wygrzewają, a tam wszystko czaposze siedzą. Na całym baraku. Tam ich jest mnóstwo. Wszystkich jest, tak jak mówiłem, koło setki chyba. Tam na całym baraku wozie siedzą. Kiedyś wygoniłem wszystkie, to dachu nie było widać. No ale ma tak być. Ostatnio tu jastrząb walnął yy, w ten żywopłot i wróbla złapał. To jak się wszystkie poderwały te czaposze, te młode pospadały tutaj. No ale to nic. O, tu widzę Budapeszty się gonią na jajeczkę. O, tu jeszcze jakiś młody czaposzek widzę siedzi. No, no to młody to może siedzieć na razie. O, dobra, chwilę, moment, jeszcze tylko im tylko sypnę tu na ziemię chwilkę. Troszkę sypnę i jeszcze się. O, niech sobie trochę na ziemi posiedzą. Nagramy coś przy pierwszego maja.
Kolego, do mnie tam pisałeś yy, samiczkę Budapeszta. Widzisz, no to kupiłem yy, tego samczyka. Tu zdaje się jeszcze jest jedna wolna samica. No ale ona jest od tego żółtego. Yy, no się, mam ją zaznaczoną, ale nie jestem pewien, ale niech ona mi zostanie. Także tutaj zaraz te młode samczyki zaraz pójdą w parę, bo tam z pierwszego lęgu yy, z marca są, także zaraz się z nią znajdą. Yy, nie ma do sprzedania. To co miałem, to sprzedałem wszystko i, i na dzień dzisiejszy już nie mam. Jak miałem, do, tak samo tam ktoś dzwonił o te rysie, żeby je wziął. No, rysi już śladu po rysiach nie ma. To co ja sobie tylko wziąłem, ale tych nie sprzedaję. No tak trzymam je, bo trzymam z sentymentu, żeby coś tam zostawiłem sobie, ale było tyle rysi do sprzedania i wszystko nie mogłem sprzedać i tak wynosiłem, wynosiłem i się w końcu pozbyłem tego, a teraz dzwonicie o rysie. <laughs> Nie, już nie ma nic do sprzedania. Śliczna pogoda, cieplutko jest. No ładnie. Musiałem, słuchajcie, nasadziłem tam miętę, tak jak zwykle, bo wydziobują mi miętę. Byłem tam u mojej mamy, patrzę, u niej pełno mięty rośnie. A u mnie tutaj przy płocie znowu nic, bo co troszkę wzrośnie, to wydziabią, wydziabią i tak wydziabią, i tak jest co roku. I w tym roku powiedziałem już absolutnie nie odsłaniam. To co wyrośnie poza tą siatkę, te, poza te kratki, to niech sobie wydziobują. One wydziobują z, za tej, o jak tak widać tam. To, co wydziobie, to wydziobie, ale nie wyniszczy mi na dole tej, bo one jedzą miętę. No nie wiem, może u kogoś nie jedzą, u mnie akurat jedzą fajnie. I, i muszę zasłonięte mieć to. Wczoraj podlewałem, o tam też dziobie sobie, Budapeszcik jakiś. Wcinają tą miętę. Przyzwyczajone są, przepraszam, przyzwyczajone są, bo u mnie zawsze to była mięta. I one dziaba, je, no, no, no lubią tą miętę jeść. I tam co wyrośnie, to teraz tam się dopadły do tej mięty. No, przez płot, zobaczcie. I one tam wcinają tą miętę. Dlatego nie mogę tutaj tego odsłonić. Niech będzie zasłonięte, żeby to rosło. I tyle, co wyrośnie poza ten, to wydziabią. Resztę nie. Dobra. Yy, pozdrawiam wszystkich.
Do następnego. Coś tam nagram. Muszę tutaj ten dach będę robił, bo tu mi przecieka. Nie, nie pokazywałem wam tam od ten. Wcześniej robiłem ten barakowóz tam. Teraz yy, zostało mi ten skośny tutaj u Budapesztów. I, i, i prawdopodobnie jutro z rana się za to biorę. Kupiłem papę, mam palnik, jest butla i, i się biorę za ten dach i chyba będę go jutro robił. A, co to? A czaposz przeleciał tam do nich. Także jutro się biorę za, za ten daszek. Mam wolne, także będę tam działał. A, ktoś mi pisał, że mam okno nieumyte w tym pomalowaniu. <laughs> No nieumyte są, muszę je umyć. Eee, no ale pomalowane jest elegancko. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Oczywiście tam zachęcam do subskrypcji. Słuchajcie, tak jak mówię, to motywuje. Eee, przybijcie łapkę, coś tam skomentujcie. Zawsze jakiś ruch. Pozdrawiam wszystkich, bądźcie zdrowi, trzymajcie się.